No dobra, emocje walentynkowo opadły, więc czas przyjrzeć się i ocenić jak najbardziej surowo film o nazwie Deadpool.
Cue the music.
X gon' give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
We can't allow this, Deadpool.
I don't have time for your X-Men bullshit, Colossus. Besides, nobody's getting hurt. That guy was up there before we got here.
Deadpool jest postacią ze świata Marvela, znanego z różnych licznych komiksów pod tym samym tytułem. Te komiksy, zarówno jak i film, mocno wyłamują się spod kanwy typowego filmu o superbohaterze. Będziemy mieć tutaj bardzo cięty humor, czarny humor, żeby to było jasne, chodzący od bardzo <laughs> trafnych komentarzy odnośnie popkultury, poprzez odniesienia do seksu, masturbacji, fekaliów i w ogóle wszystkiego, co tylko w normalnym filmie byłoby obrzydliwe. Znaczy nie zrozumcie mnie źle, tutaj też jest obrzydliwe, ale do tego śmieszne.
You're probably thinking this was a superhero movie, but that guy in the suit just turned that other guy into a fucking kebab. Surprise! This is a different kind of superhero story.
Łamanie czwartej ściany, gadanie sam ze sobą, choroba, schizofrenia, co tam jeszcze możecie sobie tylko zamarzyć. Deadpool nie jest postacią, która przypomina w jakikolwiek sposób Spidermana, Ironmana czy resztę ekipy. To jest postać tak naprawdę tragiczna. Przeszedł tyle i przecierpiał tyle, że po prostu sam już postradał zmysły i pod płaszczykiem ostrego humoru stara się to wszystko tak naprawdę zakryć. Żeby nie przeciągać tej opinii czy tam recenzji, powiem krótko. Film wyszedł ok. Co myśleliście, że powiem, że genialnie, że mega? Nie, jest ok. Są elementy, które są genialne, są elementy, które są bardzo słabe. No i najsłabszym elementem tego filmu chyba będzie niestety fabuła. No bo jest sztampowa i zwyczajna. Po prostu jest to zwyczajne origin story, które też jest odrobinę traktowane po łebkach, przeplatane ze scenami z czasów obecnych, kiedy to Deadpool musi uratować swoją dziewczynę. I to jest chyba największy tego problem, ponieważ wszystko, co można było zaspoilerować, tak naprawdę było zaspoilerowane już w trailerach. Nic tutaj więcej nie ma. Całą siłę filmu skoncentrowano w grze aktorskiej Ryana Reynoldsa, jego humoru, scen walki, czy po prostu smaczków. No bo smaczków mamy to od groma.
Whatever they did to me made me totally indestructible and completely
No.
unfuckable.
You look like the inside of other people's assholes.
Więc kiedy już przeszliśmy przez to, co jest tak naprawdę złe, możemy powiedzieć, co jest naprawdę dobre. No i tych dobrych elementów okazuje się jest całkiem sporo, szczególnie jeśli jest się fanem komiksowego Deadpoola. Wtedy prawdopodobnie wyjdziesz z kina zadowolony, zadowolona, tak jak ja.
Więc jeśli szukasz naprawdę głębokiego filmu, dobrej fabuły i niesamowitego scenariusza, no to polecam Ci skierować swoje kroki gdzie indziej albo poczekać na kolejne dzieła Marvela czy ze świata DC, które zaszczycą nas w tym roku, będzie ich całkiem sporo. Natomiast tutaj idziesz po zwykłą rozrywkę. No i Wade Wilson właśnie tego nam dostarcza w pełnej krasie. Jestem zaskoczony, jak dobrym Deadpoolem, jak dobrym Wade'em Wilsonem jest Ryan Reynolds. Koleś go po prostu praktycznie wykreował, tak jak Johnny Depp wykreował i nie dałoby się go zastąpić kimkolwiek innym Jacka Sparrowa, tak tutaj ciężko sobie wyobrazić lepszego aktora, który otworzy postać, którą znamy z różnych innych źródeł, którą tak bardzo lubimy właśnie ze względu na jego nietuzinkowość, poczucie humoru i zachowanie. Oczywiście w przypadku tego filmu bardzo okrojono albo nawet wręcz wycięto całkowicie motywy choroby psychicznej Wade'a, no i w sumie dobrze.
Have you seen this man? I never say this, but don't swallow.
Mieliśmy duży minus, mamy duży plus, to teraz taki sobie minus. Dla kontrastu. Minus, ale widoczny, to jest budżet. No bo budżet to było około 30 milionów dolarów, no i to nie jest dużo. No, wycisnął chyba każdy grosik z możliwego budżetu, więc jak dla mnie było ok, ale momentami było to widać. I nie chodzi mi o to, że Colossus miał tą skórę tak zbyt widocznie komputerowo animowaną, bo to mogę przecierpieć, szczególnie, że ta postać generalnie tak wygląda i nie przeszkadzało mi to absolutnie, ale widać to w innych aspektach i takich aspektach już trochę poważniejszych, jak okrojenie ilości aktorów. No i tutaj oczywiście to jest Deadpool, więc możemy bardzo zgrabnie wybrnąć z tej kabały poprzez skomentowanie tego w filmie. No bo w pewnym momencie sam Deadpool komentuje, że chyba studio nie było stać na więcej aktorów i na więcej X-Menów. Film nabija się z innych postaci Marvela, z innych filmów, nabija się nawet z samego głównego aktora i to 2 albo 3 razy i to tak dosyć dobitnie. I jeśli złapie się te motywy, to jest to naprawdę zabawne. No i dla znowu równowagi, mały drugi plus, to jest gra aktorska. No bo już nie muszę opowiadać o Ryanie, bo o nim mówiliśmy, to był ten duży plus, ale pozostałość aktorów, nawet ta co gra Vanessę, czy sami X-Meni, wypadają bardzo przyjemnie, przekonywująco. Praktycznie jest to gołym okiem widoczne, że ci aktorzy naprawdę musieli się świetnie bawić i cieszyć z tego, że są na planie tego filmu. I to od razu odzwierciedla na resztę. Szkoda tylko, że sam główny antagonista był przeciętny. Był właściwie tak przeciętny, że W całej masie innych filmów albo kontynuacji prawdopodobnie w ogóle zaginie, zaniknie, zostanie przekopany stertą lepszych pomysłów. No ale był konieczny do historii powstania Deadpoola, no to też to mogę wybaczyć. No i generalnie tak, do tego zmierzam. Temu filmowi mogę dużo wybaczyć, bo jest naprawdę średni, z paroma elementami, które mi się osobiście bardzo podobały i jeśli jesteś fanką, fanem Marvela, czy w ogóle tego świata, no to <laughs> wyjdzie z kina naprawdę uchachana. Chachany. Ale i w innym wypadku możesz być rozczarowany i nie rozumieć, czemu wokół tego filmu jest tak wielki boom. A boom jest dlatego, że ten film powstawał w wielkich bólach przez 12 lat. Starano się o jego ekranizację, starano się zamazać plamę na honorze studia 20th Century Fox, którą zrobiło w filmie Wolverine, który przedstawią tak haniebnie, że to po prostu jest wstyd. Z czego zresztą w filmie też się nabijałem. Jest scena, która nie trwa długo, ale da się wyłapać, podobnie do tamtego Deadpoola i komentarz dosyć soczysty co do tego, co to był za pomysł.
I mean, that's why I brought her? Oh, no, finish your tweet. It's not, that's fine. Just give us a second. Go get her, Tiger. Oh, I so pity the dude who pressures her into prom sex.
Więc jeśli kolejna część dostanie większy budżet i kogoś, kto utrzyma konwencję żartu, ale popracuje nad ciekawszą fabułą i lepszym scenariuszem, to ten origin story będzie czymś bardzo fajnym. Ale jeśli dostaniemy dokładnie taki sam film, albo nie dostaniemy dwójki w ogóle, to po jakimś czasie obawiam się, że ten film, który na chwilę obecną cieszy ogromnie i bawi mnie już po raz enty, raczej będzie w swojej mocy słabł i zacznie się starzeć szybciej niż powinien. Więc trzymam kciuki dosyć mocno za kontynuację, za studio i gratuluję, że po serii średnich filmów z przedrostkiem Origin <laughs> w końcu udało mi się zrobić coś dobrze. Prawdopodobnie jest to zasługa samego aktora, który wcielił się w główną postać, ale wierzę, że jest tam więcej ludzi, którzy powtórzą ten sukces, a nawet go poprawią. Daję temu filmowi 8 cimicianek na 10, ale z dużym kredytem zaufania, że część druga poprawi to, co jest do poprawienia i zasłużenie będzie kontynuowała tą historię jednego z najbardziej barwnych, niekonwencjonalnych i popieprzonych bohaterów z uniwersum Marvela. Wam za to bardzo dziękuję i do zobaczenia przy kolejnej recenzji. Już niebawem porównanie filmu, komiksu i gry Deadpool, czyli zostajemy w tym samym motywie. Trzymajcie się ciepło. Hej, mówi dla Was Ataman z AtaTV.
Shit. Did I leave the stove on?
X gon' give it to you.